muzyka z reklamy sklepu Wersow jest podpierdolona. Ale ze sklepu Wersow? To ja nie wiem, o co chodzi. Odnośnie tego, to ja zrobiłem tutaj na moim Instagramie. Już wam pokazuję sprostowanie pewne. W sensie, bo ludzie mi wysyłają, że Weronika ukradła muzykę, a ja nie ukradła.
Wiadomości, że rzekomo Wersow ukradła muzykę z intra. Pokażę wam najpierw, o co chodzi. No to jest muzyka z intra Wersow. Znaleźli taki utwór i że tam w jeden pięćdziesiąt jest ten sam
A widzisz, Marcin.
dźwięk.
Dzięki za donata. I ludzie mi to przesyłają. Ej, zobacz, ona ukradła, ona ukradła yy, muzykę. A ja uważam, że nie, ale to poczekajmy do końca.
Są już jakieś TikToki, że Wersow znowu coś ukradła i tak dalej. To jakaś dziewczyna akurat streamuje.
O nie!
Ale jest dużo baz muzycznych. Ja na przykład korzystam z, z bazy muzycznej, gdzie na przykład korzystają nawet takie wytwórnie jak Tushi. Jak ktoś lubi strony dla dorosłych, to będzie wiedział, o co chodzi. Często nawet na Netflixie słyszałem
No właśnie, to tutaj dobry donate, nie? Że dużo osób teraz złożyło ofertę na to logosowy. Nie wiem, co te osoby zamierzają, ale będzie ciekawie.
utwory, których ja też używam, czyli jakby Netflix, niektóre produkcje Netflixowe korzystają z tej samej bazy co ja. I nie wydaje mi się, żeby Wersow poleciała aż tak, bo ten utwór również znajduje się w bazie, akurat w innej bazie niż ja korzystam, ale znalazłem to w jednej z baz. Tutaj taki utwór w jednej z baz bibliotek muzycznych.
No, więc ja uważam, że Weronika kupiła ten utwór. O, oczywiście to jest Weronika i nigdy nie wiadomo, bo pewnie też myśleliście, że no logo pewnie jest legitne i tak dalej, a wyszło jak wyszło. Ale wydaje mi się, że aż tak by nie poleciała grubo i że kupiła licencję, nie? No.